Siemanko, z tej strony Nolif. Na samym początku chcę ci tylko powiedzieć, że brakuje nam już tylko trzydziestu trzech tysięcy subów do upragnionych czterystu tysięcy. Więc jeżeli jesteś tu nowy, to zostaw suba i lecimy po to w dwa dni. Dziś dla moich widzów rozdaję karambita Noc, więc zasubskrybuj, napisz komentarz i lecimy z filmem. Magiczny decoy. Wyobraź sobie sytuację, że idziesz na drzwi i pokażę ci coś niestandardowego. trzy, dwa, jeden, patrz na to. Drzwi otworzyły się w moją stronę. Jak to zrobiłeś? A teraz tylko pyk, pyk, pyrkasz sobie typa z B S A i go zabijasz, tak jak tutaj. A teraz jeszcze raz, jak to zrobiłem. Słuchajcie, jedna osoba z Terro rzuca wam oto takiego decoya. Tutaj macie taką kropkę na ścianie, celujecie w nią i na wysokości trzeciego parapetu rzucacie decoya z throw jumpa. Jeżeli nie jest to throw jump, zapraszam cię do poprzednich odcinków. Sam nie wiem, czemu tak się dzieje, ale jeżeli rzucasz sobie sam takiego decoya i próbujesz otworzyć drzwi, to otwierają one się normalnie. Więc nie wiem, o co tutaj chodzi, ale jeżeli rzuci ktoś inny tego decoya i wy próbujecie otworzyć drzwi, to otwierają się one w drugą stronę. Nie wiem dlaczego. Legalne W H. Ostatnio w C S ie pojawiła się taka komenda, która pozwala nam mieć takie leciutkie W H. Teraz na przykład nasz koleś wszedł za pociąg i go w ogóle nie widać. Słuchajcie, wpisujecie takie coś w konsoli, znajdziecie to też w opisie filmu i naciskacie Enter albo wyślij. Teraz nad waszym przyjacielem pokaże się nick, broń jaką trzyma i flash, przez co wiecie dokładnie gdzie jest. No i tak jak tutaj pokazuję, możecie na spokojnie nawet celownikiem za nim podążać. A teraz zastosowanie tej komendy, po prostu widzi swojego ziomka przez ścianę, przez co łatwiej skoordynować jakiś atak, na przykład typek stoi za murkiem i chcecie go zajść we dwóch. I teraz jest to o wiele prostsze. Komenda się przydaje i coraz więcej profesjonalnych graczy jej używa, więc zalecam też używanie tej komendy tobie. Drzwi widmo, nie rozumiem, o co chodzi z drzwiami w tej grze, ale są strasznie zbugowane. Zresztą zobaczcie na to sami. Wasz typek idzie pod drzwi, wy się ustawiacie na tej linii z jakimś granatem, na przykład smokiem, i rzucacie pod jego broń smoka, przelatuje przez drzwi, flash też przelatuje przez drzwi, generalnie wszystkie granaty przelatują przez drzwi i C T, który stoi na B S-ie, może mieć niezłego mindfucka, bo jesteście na przykład w pięciu w drzwiach, rzucacie sobie smoka i wchodzicie na B S, what the fuck. A tutaj macie pokazane, jak wygląda to z perspektywy drugiej osoby. Szybsze menu w C S G O. Słuchajcie, normalnie menu działa tak, jak tutaj widzicie, czyli po prostu jest takie, no normalne, każdy się do niego przyzwyczaił, tak? Jeżeli spektujemy kostę, to się robi to jakoś normalnie, wszystko jest cacy, fajnie działa. No działa tak po prostu normalnie. Jeżeli sobie spróbujemy otworzyć skrzynkę, to też to wszystko idzie normalnie. Skrzynka się tam kręci, kręci, coś nam wylatuje. Generalnie jest fajnie.
Ale nie wiem, czy wiedziałeś, że da się to przyspieszyć. Jeżeli wpiszesz w konsoli S V Cheats jeden, po czym wpiszesz host, podłoga timescale i na przykład zero pięć, czym niżej, tym szybciej będzie działało, to dźwięk wam się troszeczkę zbuguje, ale wszystko generalnie będzie działało szybciej. Na przykład, tak jak tutaj pokazuję, nie wiem, klikam na ekwipunek, patrzcie, jak się szybko wszystko ładuje, jak się szybko ładują tutaj na przykład ustawienia wideo i na przykład spróbujemy sobie otworzyć teraz skrzynkę, patrzcie, jak to szybko działa, nawet case opening jest przyspieszony. Generalnie wszystko szybciej działa i jest lepsze. A dlaczego jest lepsze? Jeżeli macie na przykład słaby komputer, tak jak ja teraz, bo mój się spalił, i macie mało F P S-ów, to wystarczy, że wpiszecie właśnie S V Cheats jeden, host, podłoga timescale na przykład zero i pięć i macie dwa razy więcej F P S-ów. Polecam osobom, które mają słabe komputery. I to tyle. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Przypominam, trzydzieści tysięcy łapek to kolejny odcinek już niebawem. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć! No i zostaw suba, czterysta tysięcy coraz bliżej.